Może zacznijmy od takiego malusieńkiego. Orzech. Ale wiesz, to nie tak łatwo.
O, orzeczki, malutkie orzeszki. Orzech, a kto, a ten orzech jest ten.
Orzech. Jest! Zmiażdżyłeś orzecha!
Orzecha to nic nie zostanie, a. Wiesz, no mandarynkę, no nie chcę jej zmiażdżyć, wiesz, może jeszcze kiedyś poznam, później powie, że wiesz.
No nie, no to dobra, no to ją lubimy, ale wiesz, no pokazujemy twoją siłę, no że wiesz, jakby chciała mieć faceta takiego, no to jest.
No, takiego mocnego, nie? No to ją można przycisnąć tak troszeczkę, tak o, tak żeby tylko o, orgazm dostała.
O! Poszło, <laughs> drodzy państwo, poszło.
<laughs> O,
Czy jesteś w stanie ją zmiażdżyć?
ogórek, słyszałem, że ona lubi hardkorowo, tak.
O Jezu!
Mocno tak, wiesz, lubi. O, tak, wiesz, o.
I poszło!
O, sorry, ogórek trochę za hardkorowo, nie chciałem tak aż mocno.
Poszedł ogórek. Nic z ogórka nie zostało.
Mucha, aha. O, ona mi się wydaje, lubi być dowiązana. O, tak.
Dobra.
Czekaj.
Patrz, nawet swój węzeł byłeś w stanie rozwalić.
Tak. O, widzisz? Zawiązane i dowiązane tutaj hakami do łóżka. O.
Dobrze, dobrze, ale mam nadzieję, że Popka nie będziesz wiązał do łóżka. Raczej to będzie, tak?
Nie, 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 nie.
Dobra.
Popek to wiesz. Popek będzie tak. To można pokazać. O, to Popek. Na pół. Popka nie ma.